Witam serdecznie, nazywam się icemig, to jest mój kanał Mim TV, jest 22 dzień kalendarza adwentowego. Dzisiaj będziemy budować wózek z gorącą czekoladą. Wózek musi mieć kółka. Klocek, który nam połączy te kółka. Uchwyt do pchania. To będzie nasza szybka, a za szybką będą ciastka. Ciastka. To będą przednie światła, a tu tylne. Wszyscy nasz wózek widzieli. Wózek będzie z daszkiem. Tak. Z drugiej strony tak samo. Tak. Tak. Daszek gotowy. Zabudujemy ekspres, z którego nam się będzie wylewała gorąca czekolada. Tutaj. Tu będzie element ozdobny z zegarkiem. Tu będzie kranik. A to półka od ekspresu. Oczywiście potrzebujemy kubeczki na gorącą czekoladę. Tu damy dwa. Tu dam jeszcze butelkę z jakimś napojem. Jak się nam nie przylepi, to butelkę z napojem. I zrobimy jeszcze puszki z jakimiś innymi napojami. Tu i tu z okienkami. O.
Nadamy to temu teraz wszystkiemu trochę koloru. Tak. I cała reszta wózka w takich ciemniejszych odcieniach czerwieni i zieleni, żeby było bardziej świątecznie. Napoje niech będą <clears throat> niebieskie, też takie, z srebrnymi pokrywkami. Niech cały ekspres też będzie srebrny, srebrnym kranikiem. Białe kubki, przezroczysta szybka. Babeczki muszą wyglądać smakowicie. Też czarne opony. Czarne opony, butelka niech będzie zielona, przezroczysta. Będzie czerwony blacik i zielone balonki, czerwone światła z tyłu i żółte z przodu. Tutaj zrobimy kolejny taki. Ładnie. Tutaj widać odcinki srebrnego. Tu się chociaż kolor czerwonego. No i tak oto wygląda nasz wózek z gorącą czekoladą, napojami i babeczkami. Jeszcze zrobimy ozdoby, które mają przypominać lampki. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak, tak, tak. W różnych kierunkach będą wykrzywione.
Tak, wlejemy kolor dachu. To niech będą zielone, a lampki niech będą czerwone i też zielone. O. Oto jest nasz zakończony wózek z gorącą czekoladą. Do zobaczenia jutro.